Drożdżowy racuch z jabłkami. Potrzebujemy 5 gramów drożdży. Odsypałam sobie 100 gramów mąki orkiszowej, dodaję łyżkę i łyżkę cukru. Zalewam mlekiem, około 100 ml. Wszystko mieszam i odstawiam do wyrośnięcia. Przesypuję resztę mąki orkiszowej, dodaję jedno jajko, szczyptę soli, szczyptę cynamonu, 10 gramów rodzynek. Wcześniej zalałam je wodą, żeby zmiękły. I piękne drożdże. Całość mieszam. Dodaję jabłka. Akurat tutaj wyszło 220 gramów. Patelnię spryskałam masłem w sprayu. Wykładam całą masę i dokładnie rozprowadzam po patelni. Ogień ma być mały. Ciasto pięknie wyrośnie. Kiedy już jest takie, jak widzicie, odwracamy na drugą stronę i polecam ten mój sposób. Ciasto na pokrywkę. Omlet jest ciężki, dlatego dzięki temu się nie rozwali. Polecam twarde jabłka do tego omletu. Posypuję wszystko cynamonem i gotowe.